Na prawo, patrz!
Marsz. Zatrzymujemy się.
Panie generale, dowódca Okręgu Opolskiego, pułkownik Fortuna, melduje gotowość pododdziałów i pocztu sztandarowego do uroczystości.
Potwórz panowie. Czołem, panie pułkowniku.
Czołem, panie generale.
Przywitamy się. Czołem, żołnierze! Baczność spocznij do tego.
Baczność! Spocznij.
Przemieścimy się z tej strony i przekazujemy głos.
Znaczy, może nie niech stoją, a ja po prostu przemówię tutaj stąd, bo muszę przywitać, prawda?
Tak? A. Dobrze. Dobrze, to tu mikrofon. Trzeci mikrofon.
Szanowni Państwo, może się przedstawię, bo nie wszyscy wiedzą. Mieczysław Zygmunt Kuleszyński, prawnuk rodziców poległego kadeta Karola Chodkiewicza. Miał 16 lat. Oddał życie za polskość tej ziemi. Marszałek Józef Piłsudski w 1929 roku poprosił moich pradziadków, a rodziców Karolka Chodkiewicza o wyrażenie zgody, żeby w dniu jego śmierci, 21 maja, co roku obchodzić święto Dnia Kadeta. I zwyczajowo obchodzimy to święto w pierwszą niedzielę po 21 maja. Dlatego jesteśmy tutaj dzisiaj wszyscy, żeby uczcić poległych kadetów. Ja chciałbym wspomnieć, było ich 146. Na wieść o wybuchu powstania III Śląskiego z 2 na 3 maja chłopcy opuszczają, wbrew zakazowi, opuszczają ławki szkolne i przybywają tutaj. Tutaj toczą się walki. Na tym łuku Gogolin, Góra Świętej Anny, Kędzierzyn-Koźle. Zrodziła się myśl taka w latach 80., żeby tutaj w Gogolinie wybudować pomnik poświęcony właśnie tym chłopcom, tym kadetom. Z tych 146, 7 z tych chłopców poległo. Wszyscy polegli tutaj na ziemi opolskiej. Pisarz Ludwik Łakomy w okresie międzywojennym, dwudziestolecia międzywojennego, napisał książkę pod znamiennym tytułem Orle z hetmańskiego gniazda, które poległo na ziemi opolskiej, ale poległo jeszcze i sześciu jego kolegów Karolka. Śmierć jest sobie równa. Oni wszyscy są orlętami. Tą nazwę z niebytu, z niepamięci W jaki sposób reaktywowałem? Nasza fundacja właśnie z imienia Orląt Opolskich. No, zwracałem się do władz miast, władz regionu, żeby przynajmniej jakąś ławeczkę, uliczkę, no, skwerek jakiś, żeby ta nazwa no, została. Bo fundacja to jest rzecz, póki ja jestem, ona jest, ale potem przecież w niebyt znowu ma popaść. No, gdziekolwiek jesteśmy, taka prośba do was wszystkich. Niech oni znajdą swoje miejsce. Naprawdę, uliczkę, skwerek, nawet ławeczkę, żeby mieli imienia Orląt Opolskich. Przecież ci chłopcy mieli po 16-17 lat i oddali dla Polski to, co mieli najcenniejszego, swoje życie. Oni dali wszystko z siebie. A my dzisiaj co, nie możemy nawet nazwy dla nich uwiecznić im? No taka gorąca prośba. Nieważne, gdzie jesteśmy, czy z Pruszkowa, czy z Warszawy, czy z Kielc, nieważne. Mamy wszędzie w miastach ulice Orląt Lwowskich. A jeszcze wspomnę, że były Orlęta Grodzieńskie na początku. To były pierwsze, potem były wileńskie. No jak już Wilno miało, to Lwów też musiał mieć. I były lwowskie. Potem były śląskie. Przecież, proszę Państwa, w aglomeracji śląskiej mamy całą dzielnicę, główna ulica Gliwic, szkoły, Orlęta Śląskie. A dlaczego opolskie nie mają swojego miejsca trwałego? Nie wiem, nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie. Moje starania nie przyniosły efektu, ale może dzięki właśnie wam wszystkim, mieszkańcom tego naszego pięknego kraju, no gdzieś ta nazwa w końcu znajdzie swoje miejsce. No jesteśmy tutaj i chciałbym, proszę Państwa, wszystkim podziękować Wam za to, że jesteście tutaj. No to jest przepiękna sprawa, że z całej Polski przyjeżdżacie tutaj, żeby obchodzić razem z nami to piękne święto, święto typu wojskowego, ustanowione w 1930 roku dekretem marszałka Piłsudskiego. I jesteśmy, i świętujemy, i czcimy tych chłopców, ich pamięć. No oni zrobili wszystko, zgodnie z dewizą. Wszystko dla ojczyzny, nic dla siebie. Bardzo dziękuję za wysłuchanie mojego głosu i gdybym mógł teraz prosić, bo tutaj jest sygnalista,
Ojej, słyszę.
Gdzieś się podział. Sygnał do rozpoczęcia
A stań tam, panie, żebyś Tak.
apelu poległych. I po sygnale będę prosił o odczytanie w takim razie apelu.
Ale nie, stań tak, żeby światło było, żeby było widać ciebie.
Krzysiu, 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 apel z tego samego miejsca i trzymaj mikrofon.
No to będzie.
To zdjęcie pana Piotra.
Zostań tam, zostań.
Rodziny kadetów i powstańców śląskich, mieszkańcy Śląska Opolskiego, zaproszeni goście z kraju i zagranicy. W 100. rocznicę wybuchu pierwszego powstania śląskiego oraz 98. rocznicę tragicznej śmierci kadetów poległych podczas trzeciego powstania śląskiego stajemy tu u stóp niedokończonego pomnika kadetów, by złożyć hołd naszym bohaterom oraz tym wszystkim, którzy walczyli o polskość tej ziemi. Wzywam was wszystkich, bohaterowie narodu polskiego. Stańcie do apelu. Chwała bohaterom.
Chwała bohaterom.
Wzywam wszystkich mieszkańców Śląska, którzy pozostali wierni Polsce. Wzywam was, obrońcy polskości Śląska, pielęgnujący chlubną polską historię, krzewiący polską mowę, tradycję i kulturę. Was wszystkich, od których zależy godne upamiętnienie ich pamięci. Stańcie do apelu.
Chwała bohaterom.
Chwała bohaterom.
Jeszcze. Polegli na polu chwały. Drugie dwa elementy.
Do was wołam, obrońcy narodu polskiego, którzy w godzinie próby stanęliście do walki o polski Śląsk. Wzywam walecznych uczestników pierwszego, drugiego i trzeciego powstania śląskiego. Wzywam was, toczących krwawe boje na ulicach Katowic, Bytomia, Gogolina, Góry Świętej Anny, Jasiony, Kędzierzyna, Koźla i innych miast całego regionu Górnego Śląska. Stańcie do apelu.
Polegli.
Chwała. Wzywam was, kadeci lwowscy i modlińscy, którzy w maju 1921 roku stanęliście do obrony miast i wsi leżących u podnóża Góry Świętej Anny. Do was wołam, kadecie Karolu Chodkiewiczu, poległy pod Jasioną dnia 21 maja 1921 roku w walkach obronnych o Górę Świętej Anny, odznaczony orderem Virtuti Militari.
Toczyłowski Zygmuncie, ciężko ranny dnia 21 maja 1921 roku w walkach pod Górą Świętej Anny. Zmarły w niewoli niemieckiej. Zakrzewski Zygmuncie, ciężko ranny dnia 21 maja 1921 roku w walkach pod Górą Świętej Anny. Zmarły w niewoli niemieckiej. Kuczyński Zygmuncie, ciężko ranny dnia 4 czerwca 1921 roku w walkach o Kędzierzyn i Koźle. Zamordowany w niewoli niemieckiej, odznaczony orderem Virtuti Militari. Czekaliński Henryku, poległy pod Zębowicami dnia 10 czerwca 1921 roku. Pszczółkowski Zbigniewie, poległy pod Zębowicami dnia 10 czerwca 1921 roku. Zaszczyński Zygmuncie, poległy pod Zębowicami dnia 13 czerwca 1921 roku. Wszyscy odznaczeni Śląską Wstęgą Waleczności pierwszej klasy. Stańcie do apelu. Chwała bohaterom.
Bohaterom.
Do was się zwracam, potomni. Niech postacie bohaterskich kadetów naszych Orląt Opolskich na zawsze pozostaną w naszej pamięci. Niech ich ideały zawierające się w słowa nic dla siebie, wszystko dla ojczyzny zapadną w nasze serca. Niech ich postawa będzie drogowskazem dla naszej młodzieży, a dla nas tu zebranych przypomnieniem o sensie naszej pracy i służby dla Rzeczpospolitej. Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci.
Teraz poświęcona. Teraz może pan generał, a